Znajdujemy się w Pole Empire. Jesteśmy studiem, w którym można trenować pole dance, aerial hoop, a także aerial silks i aerial hammock. Lokalizacja jest naprawdę jakby wyjątkowa, bo znajdujemy się w zabytkowej kamienicy. To raz, dwa, że jakby te sporty, którymi się zajmujemy, są to takie sporty bardzo estetyczne, więc jakby połączenie tych sportów aerialowych razem z tą lokalizacją naprawdę no, daje to połączenie, które tutaj widzimy. Studio jest otwarte dla każdego, niezależnie od płci, wieku. Tak naprawdę tutaj nie ma żadnych ograniczeń, jesteśmy otwarci na każdego, kto po prostu chce przyjść i spróbować tych pięknych sportów. Progres w tych sportach idzie bardzo szybko i tak naprawdę z zajęcia na zajęcia każdy widzi, że może zrobić więcej i chce zrobić więcej. I z poziomu amatora możemy dojść do poziomu zawodowego, to jest niesamowite. Tak najmłodszy około 6-7 lat.
A najstarszy?
Najstarszą kursantkę miałam w wieku 60 lat.